Zresztą przypomnę, większość z Państwa na sali to osoby bardzo młode, że kiedy dochodziło w Polsce do zmian ustrojowych, to takie pomysły, byśmy pomogli Polakom ze wschodu, zwłaszcza tym ze wschodu, były. No ale nic z tego nie wyszło. Nie jest to tylko kwestia, jak mi się wydaje, spraw finansowych. Choć oczywiście to ma bardzo istotne znaczenie. Nie jesteśmy krajem tak bogatym jak Niemcy, którzy w gruncie rzeczy zorganizowali dla wszystkich obywateli swojego, wszystkich mieszkańców w Kazachstanie o korzeniach niemieckich, którzy chcieli, zorganizowali ich przerzut do Niemiec. No, to oczywiście nie wchodzi w rachubę. Poza tym pozostaje także kwestia ta, o której ksiądz Alosza mówił. E, osoby starsze już nie bardzo wyobrażają sobie często zmianę miejsca zamieszkania. Oni myślą o Polsce, oni są Polakami, oni żyją Polską. Często w takim przeświadczeniu, żeśmy o nich zapomnieli, to trzeba pamiętać, ale oni się nadal z Polską identyfikują. Ale to, co możemy zrobić, to myślę w większej skali, tak jak pan powiedział, w większej skali pomagać w szczególności tym młodym ludziom, którzy chcą i mogą zdobywać wykształcenie i albo, co moim zdaniem byłoby lepsze niż pan radny powiedział, wracali tam i tam na miejscu e, budowali tę wyższą pozycję Polak, e, osób e, obywatelstwa kazachstańskiego, ale polskiego pochodzenia, albo też jeśli będzie taki ich wybór, aby pozostali tutaj. E,